Witam. Krótki film z małego remontu, z małej awarii Fortschritta. Pękł pasek napędu kompresora, sprężarki. Tutaj już jest nowy założony. Przy okazji nowy założyłem do alternatora, do pompy wody. Awaria paska była spowodowana tym, że rolka napinająca była już zużyta. Ona jest taka, nie wiem, plastikowa, teflonowa, nie wiem jak to nazwać dokładnie. I nie jest równo podrobiona. Być może kiedyś się łożysko zatarło komuś czy coś i tak o, w tym miejscu na przykład jest głęboko wytarta, tutaj jest na przykład wyżej. I taki owalny, jakiś jajowaty kształt i ten pasek pewnie był nierównomiernie napinany. I dlatego on tak często siadał, bo ogólnie często ten pasek pękał. Tak co 100 motogodzin średnio ten pasek pękał. Tutaj poprosiłem tokarza znajomego Zbyszka. Utoczył mi nową metalową rolkę. Ona jest na łożysku zamontowana tutaj na tym uchwycie. I z tym uchwytem tutaj jest tego. Nie wiem, czy będzie widać. Tutaj jest tak napinana. Jak się okazało, jak to wszystko rozmontowałem, bo to trzeba wyjąć chłodnicę oleju, chłodnicę cieczy, trzeba pompę rozjechać, wyjąć z tych mocowań pompę, żeby paski tu tędy przełożyć. Także trochę roboty jest, maska i tak dalej. Okazało się, że dwie gumy były zużyte. Pęknięte były te dwie te śrubki wystające M8. Tylko na dwóch. Ten krzyżak tylko na dwóch tutaj ciągnął. No i co? Krzyżak też jest podrobiony, jak widać. Te frezy są podrobione, już się praktycznie kończy. I tutaj na pompie też te freziki są kiepskiej jakości, także to jutro zamówię. Patrzyłem na internecie, są do kupienia ten krzyżak i ta nasadka jest do kupienia. Także jutro to kupię. Gumy założyłem już nowe, 4 wszystkie. Także myślę, że jak to powymieniam, to się na chwilę uspokoi. Chociaż te gumy też mi jakiś czas temu pękły. One były już wymienione. Ale dosyć mało tego, że tu są frezy podrobione, to jeszcze jest tu i tu. Tu jest bardzo mocno podrobione.
A tu jest ok. Tu jest ok. A tu jest mocno podrobione. Tu jest mocno i tutaj jest ok. Czyli nie wiem, jak to się stało, ale no tak nierówno się ten krzyżak też zużywa. Założę nowy, zobaczę, zaobserwuję, jak zamontuję, jak to wszystko się układa i jak coś, to jak coś tam będziemy poprawiać. No i to by było na tyle. Od razu pasek na alternator też nowy założyłem, ząbkowany. Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze. Się okaże. Lusterko muszę kupić, bo ułamałem na wiosnę przez moją nieostrożność. <laughs> Drugie też trzeba wymienić, bo jest pęknięte. No i to lusterko też wymienimy. Też je oczywiście ja potłukłem, no bo kto inny. Oczywiście niechcący, żeby nie było. Tu zabezpieczone szmatką, żeby nie napadało wody. W zimę wszystkie przewody nowe założyłem. Od układu chłodzenia wszystkie są nowe. O, tutaj nowe. Kompletnie wszystkie nowe, nowe opaski. Znaczy no nie wszystkie, ten akurat został stary. Tu jest właśnie chłodnica, chłodnica oleju. Akumulator muszę kupić. Klemę trzeba założyć, bo nie ma. Znaczy jak zdemontowałem do klasa, to urwała się. Tak to jest właśnie. Tak to na tyle by było. Pozamawiam te części, zobaczymy. Złożę, jak to wszystko będzie funkcjonowało. Mam nadzieję, że dobrze. Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam.